Cześć wszystkim! Tym razem na kanale megadyskont kropka p l pokażę lalkę z serii Barbie. Będzie to mała fioletowa wróżka nawiązująca do filmu Barbie i tajemnicze drzwi. Fioletowa wróżka ma piękne, bardzo duże skrzydełka, jak u motyla. Te skrzydełka wykonane są z materiału, a na tym materiale widzimy mnóstwo takich pięknych gwiazdek, które przypominają gwiazdki i płatki śniegu. Poza tymi gwiazdkami mamy również takie kryształki i kropeczki. Całe skrzydła zamontowane są na stelażu, który jest fioletowy i umocowane jest na takim małym motylku. Wróżka ma blond, ciemne włosy, które są dodatkowo spięte małą gumeczką, a na włosach widzimy opaskę z kryształkami i z jednym wielkim takim motylkiem. Jej oczy są koloru morskiego, a wokół nich możemy zauważyć piękny makijaż i długie czarne rzęsy, a ponadto usta ma pomalowane fioletową szminką. Spójrzmy teraz na jej strój. Jest to piękny gorset i spódniczka. Gorset przechodzi z koloru białego w fioletowy i na nim widzimy mnóstwo kryształków. Również te kryształki tworzą zapięcie wokół szyi. Co więcej, spódniczka podobna jest do tych spódniczek, które mają baletnice. Wykonana jest z siateczkowego materiału. Jej końce przypominają płatki kwiatka. Ta mała laleczka ma również fioletowe rajstopki, a jedna jej noga jest wyprostowana. Stoi ona na czubkach palców, a druga noga jest zgięta, tak jakby ona chciała iść lub polecieć. Z kolei ręce, również jedna ręka jest wyprostowana, możemy nią poruszać, a druga trzyma za bioderko i jest nieco zgięta. Zarówno na kanale megadyskont kropka p l, jak i w naszym sklepie szukajcie innych zestawów i innych lalek z serii Barbie i tajemnicze drzwi.